Witam wszystkich, z tej strony Alloc, to jest kolejny odcinek z truskawkowego Minecrafta i jest dzisiaj ze mną Panduch.
Pan ja.
Panduch, Panduch, to jest taki od, od, pan, od pandy, miś panda, to, to, to będziesz panduch.
<laughs> Znaczy...
Taki wiesz, duszny, duszny panda.
Du.
Dobra, jest ze mną Sobon.
Du hast.
No czyś.
Du hast mich.
Właściwie, dlaczego Sobon?
Czyś.
Możesz to wyjaśnić, dlaczego Sobon?
Nie.
Aha, dobra, no i Danger.
Ej, a, Alloc, masz pozdrowienia z Patrycji.
Siema. A czemu, czemu Sobon?
Dzięki.
Ja ci powiem czemu Sobon. Bo jest samolubny.
Aha, no tak, przecież to logiczne.
No.
A ty powiesz czemu Alloc?
O Boże, ja już mówiłem milion razy, czemu Alloc ty.
To jest rudy.
Dobra, teraz się przyznać, który ma żarcie.
Jo.
Nie wiem, może ja cię podwędziłem.
Co chcesz?
A co miałeś?
Chlebki trzy.
To nie moje. To nie ja nie mam.
A to ja ci... Aha, no to ja ci mogę dać. To chodź.
Sobon, może go, gołąbka chcesz?
On chce go gołąbkiem chce.
A gołąbka nie chce. Gdzieś ty duszku po las?
Łuk, łuk góry jest.
Ale w domku? A tam że jest.
A dlaczego ty, Duszek, jesteś u góry?
Pomogę.
Bo on moci ty.
Jest cheater.
A wiesz, że na dole robimy dzisiaj.
No dobrze, ja robię u góry.
Aha.
Dziękuję.
Duszek, Duszek robi ten, cegłę z liny.
No.
Tak jest.
<laughs>
No, no było dobre.
Dziękuję.
<laughs> Od, kie od kiedy, kur...
Była z liny.
<laughs> Jak się sapało to ty?
<laughs>
Od kiedy cegła jest z gliny?
Z liny on usłyszał.
<laughs> Liny, pajacu.
Ale on mówił z gliny. Aż przynajmniej...
Liny!
L.
Dobra, nie sap się, kurwa.
Jesteś
A ty
Ty się nie sap.
debilem i tyle.
mówiłeś z gliny, a on zrozumiał z liny.
No bo to Sobon jest, no. Czego się po nim spodziewać?
No, w sumie.
O, przy okazji znajdziemy węgiel.
Sobon.
Jo. Nie ma mnie.
To nie jest węgiel, tylko wungiel.
Sobon, rozwa... Rozwalaj.
Węgiel.
Roz, rozwalaj.
Węgiel, węgiel to ma Krzychu Ślązok na zębach.
Nie będę rozwalał. Ja nie jestem hashtag.
Rozwalaj.
Nie będę rozwalał.
Sobon,
Znajdę cię.
Yy, Danger,
Sobon, Sobon jest z nami, a nie z tobą, Danger.
No.
Danger, Danger, jeśli chcesz być modny, to ci nie wychodzi.
Co chce być?
Jeśli chcesz być modny, to ci nie wychodzi.
Co chce być? Modny?
Czemu modny?
Tak, modny.
Nie jestem ładny.
No bo mówi, no bo mówi, mówi rozwalaj. To jest po...
Nie, mnie się nie bije, mnie się przytula.
No chyba nie.
No chyba nie.
Ciebie się skopa wali.
<clears throat> Nie, Sobon dyktuje, znaczy, znaczy cytuję.
A zróbmy inną podłogę, bo tak ściana i podłoga i sufit takie same, to to kurwa do dupy jest.
<laughs> Mówisz?
No.
No dobra.
Ten, to se z cegłów z liny zrób.
Może podłogę jakąś taką siatkę zrobimy? Albo może dywany położymy po prostu.
Mamy sz-
A może szachownicę pierdyknij?
Ej, to nie, to, to tutaj, czekaj, to tutaj pierdyknę to tak jest, żeby to było z drewna, a się dywany jakieś porobi.
szachownicę. A, że, a umiesz robić dywany?
No człowieku.
Ja nie wiem.
Stary.
A ty nie?
A łowcę to ty masz?
Ja nie.
No jak nie?
A kunia znasz?
Kuniazną.
No a to do kunia niepodobne.
Chyba do chuja.
A znasz tego, co zno tamtego, bo oni cię znają.
Mhm. I mówili, że cię też znają.
Fajnie.
Rozmowa chuja z butem.
Yy...
Mm.
Yy, um.
Zrobić.
Nie wyrażaj się, to dzieci oglądają.
No właśnie.
O, przepraszam.
No się uspokój, Danger, bo wylecisz.
Dobrze.
<laughs>
Jak Spajki, trzydziesty dziewiąty raz zapisze.
Właśnie.
No i tak. Jak wylecę, to wylecę, to już nie wrócę.
A ja zastanawiam się, czy w tamtą stronę jeszcze trochę pociągnąć tą chałupę.
Ha chałupę?
Tamtą?
No, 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 w tamtą właśnie duszek.
A damy radę? Damy radę, śmiało.
Znaczy, no nie wiem, tak myślę, że jeszcze chociaż ze trzy kratki, nie?
To...
To jedziemy.
Dobra.
Raz, dwa, trzy. No to już.
Bolciki.
Nie wiem, co z tym tutaj, kurczę, nie wiem, jak to się nazywa. Eee, jak się nazywa to coś tutaj, to, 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 ta książka latająca?
To daj w piździe, komu to potrzebne.
A diamondowy kilof masz?
No.
Chuj.
A, ma, a co, potrzebny?
To daj.
Chyba jo, nie pamiętam już, ale chyba jo.
A co, to trzeba rozwalić tym diamentowym? O.
No.
A to siekierą chyba, nie? Ty, tu są książki.
Wungiel!
Wungiel, to kup wungiel.
Mało wungla, to chyba ruski wungiel.
Mówię, resztę ma na zębach Krzychu Ślązok.
Mm. Mm.
Co ty, Duszek?
Słyszek!
Yy, ściany rozwalić, żeby też tutaj dać te...
Rozwalaj, rozwalaj, duszek rozwalaj, ile wlezie. Demoluj.
Rozwalę.
Co ty, Duszek, mówisz?
Jedzie.
Demoluj.
Którą ściankę? Czekaj, bo to...
Ogólnie.
Nie, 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 do, to... Aha, no tak, no. Dobrze, dobrze. Jedną tą warstwę trzeba rozwalić jeszcze faktycznie.
No.
Ekipa remontowa.
No, a tu jeszcze, o, tej ziemi trzeba wykopać. Co, panie, coś pan tu.
Duszek roz... rozwalaj, rozwalaj. Alloc.
Słucham.
Kiedy się pojawi odcinek?
Tak.
Który?
Ten.
Matko, w, w piątek? Chyba sobotę jakoś tak.
W kwietniu.
Nie wiem, kiedy tam.
W kwietniu, w kwietniu.
W kwietniu, no.
Mhm.
Ja myślałem, że...
To może by tak rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady.
W
E, bar...
Ja myślałem, że w maju dopiero.
Karkonosze. Karkonosze.
Kalosze?
Pełna glina.
Karki noszę.
Kalosze?
Garki noszę. Ty suko, jedna, ty garki mi podtukłaś.
Garki. <laughs>
Ja. Himmel Jadwiga!
Ale nie, Alloc jak to opowiadał, to było kurwa masakra.
Ja nie wiem w ogóle, kurwa, całe życie z debilami, naprawdę, no kurwa. Nie wiem dlaczego, ale trafiam na takich ludzi, że, że takie sytuacje się zdarzają. Duszek, za szybko układasz.
Sam, ta, sam
Jak za szybko?
No za blisko.
takich ludzi przyjmujesz.
A.
Ale nie, nie, ja mówię o tych y, sytuacjach właśnie takich, jak wam opowiadałem, nie?
Aha.
Że bardzo często mi się zdarzają takie tacy ludzie. Nie wiem, czy oni mnie prześladują, czy co.
Teraz on to układa. Nie, ja nie rozumiem.
No bo ty za szybko to zrobiłeś, no zobacz, ta ścianka się jeszcze tu nie kończy w miejscu, tam gdzie sobą teraz kładzie znowu.
Co?
No bo ona się kończy trochę dalej tutaj, trzy kratki dalej się kończy przecież.
Tu, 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 tu.
Ty w ogóle...
Tam nikogo nie było.
Ja tu w ogóle poszerzę klatkę schodową. Ja się zajmę klatką schodową.
Ty nic nie poszerzaj.
Dobrze, mysiaczku.
Ty rozwalaj.
Będę. Będę poszerzał.
Co tu jeszcze rozwalać?
Cały dom sobą.
Nie, całego domu nie.
Cały.
Nie.
Tak.
Ale się ciemno zrobiło.
Nie.
No, zaraz tu świeczki postawię.
Tak. Świeczki to masz w oczach.
Dzięki.
Proszę.
Iskierki. Mm.
Iskierki to ma moja iskierka w oczach, jak mi widzi cicho.
Tak, jak cię widzi, to ona ma siekierę w oczach.
Nie ma się, nie ma siekiery w oczach.
No, no. Ty wiesz.
Wim.
O, wungiel, trzeba go wykopać.
Bo.
No to kup. Możesz się... Możesz się poczuć jak górnik.
Alloc i górnik? No tylko górnika nie stał.
Nie.
Mm.
Wstałem.
Stałeś.
Wstałem, leżałem, srałem.
Mhm.
No kto mnie kurwa przysypał?
<laughs> Dobrze, zasypać go tam.
Co to kurwa bruk jest ty? Co za debil mnie tu zastawił? Jak komuś przypierdolę, to się zgarbi, no.
Duszek, zakop go tam żywcem.
A ja tu robię co innego, więc chyba odpowiedź jest prosta, kto to zrobił.
D.
Ty sukin synu!
Aplok.
Przecież to nie ja byłem, ja tu cały czas robię klatkę schodową.
<laughs> To nie ja byłem.
Kurwa, bandyci.
Ty kurna, ty suko, garnki mi potłukłaś.
O,
No pierdolcie się, mam tyle rzeczy, że tutaj się nie usracie i nie zbierzecie tego.
A to ja byłem. Dlaczego było najpierw zabić, dopiero zakopać?
Gdzie tu teraz żarcie jest? Bo te skrzynki ktoś pozapierdalał.
a ja wiem.
Milcz, znajdę sobie.
Tam jest podpisane, ty, alfa.
Kobel, kobel. Boże, jak on napisał ten kobel.
No idź mi, bo to hashtag.
<laughs> No.
O kurczę.
To hashtag gówna.
Co to są wyrzutki potworowe?
No te rzeczy, co z
Yy...
Aha.
potworku wypadają.
Wyrzutki.
A?
Żółtki.
Jedzenie.
Duszek, ciemno się tu zrobił.
Mmm, pychota.
Weź mi coś do żarcia przy okazji.
Jabłka ci mogę wziąć.
Weź. Co to było, Duszek?
Nie.
Co?
To skąd tu się woda wzięła?
Znikąd.
Aha.
Nie, nie chcę wiedzieć. Uwierz mi, nie wiem.
Sikał się.
No, tak było.
No nie, no ten głupi stół.
Ty, panie, weź świeczki załatw.
Panie, ja mam tu milion świeczek przy sobie.
Bo tu cimno jest.
O kur...
Gdzie mota cimno?
No wszędzie cimno. Duszek, ty masz siekierę.
Siekiera, siekiera. Ja to powiem szczerze, że jesteśmy w dupie tam.
Gdzie ty, kurde, tutaj? Coś ty zrobił, Duszek?
<laughs>
<laughs> Co to jest?
No patrz, patrz, a chodź, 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 patrz. To, o kurwa. Czekaj, to będzie zalepione.
Panie, czy pan zdziczał?
To będzie zalepione. I, ta, i tutaj się pociągnie tak klatkę schodową.
Ty możesz, wiesz co pociągnąć, ty.
<laughs>
Truta.
Allokowi.
Chciałbyś.
Się pytam, czy wziął mi to jedzenie.
Wziąłem.
To gdzie ono?
No jeszcze ci nie znalazłem, więc ci niego nie dałem, no nie? To logiczne przecież. A tu jesteś, Brzydalu.
A Bóg zapłaci.
Duszek, ja bym nie chciał, ale Alloc tak.
Ale o co ci chodzi?
Ale Ochymel Jadwigę.
No, ty się, ty się uspokój.
Ochymel Jadwigę.
Bajturzysz.
Numer Jadwiga, łączna czterdzieści cztery.
Nie widzisz?
Obiad za pocztą w prawo.
Widzisz, Duszek, kolega mówi, że cię kocha.
Dzięki.
Wódki razem nie pij, to jeszcze nie koledzy.
Nie wiem, czy chcę.
<laughs>
Uuu, ale oczku.
Słucham?
Chcesz, chcesz, nawet nie wiesz.
To chujowo. <laughs> Boże kochany.
No. Jakaś brzydka, brzydka twarz mi stanęła przed twarzą.
Nie, nie, na razie.
Co za cypel zostawiłeś tu?
Ten, jak się uśmiał.
On się uśmiał.
Czy my to aby na pewno dobrze robimy? Tutaj jest jeszcze nie ucięte.
No to wyła, bo ja nie mam siekiery.
Siekiera, siekiera.
Ej, kłaść to na tej tu, tu, o, tu?
Nie. Tutaj, tutaj, tu nie.
No. Czy jeszcze jedną dalej robimy?
Nie wiem, nie. Po co?
Dobra, a tutaj tej ziemi z sufitu się nie pozbyłeś jeszcze.
Hymel Jadwiga.
Łącz na czterdzieści cztery.
Co jest tą Hymel Jadwigą, ty?
Dusz... Duszku, nie denerwuj się. Nie denerwuj się.
O, o co ci, o co ci chodzi?
Andrzeju. Andrzeju, nie denerwuj się.
Aha. A, ojej. Parówki.
Odbiło ci się jak kurwie po komunii.
Brzoza się skończyła.
To ja mam...
To są utnij.
Wylna se do magazyna.
Ja mam jeszcze. Miał ziemię skopać, to nie.
To tam.
Patrz.
Cicho tam. Ile stak przerobić na brzoza, czy co?
No, poczekaj, ja mam tutaj jeszcze nic, więc możesz przerobić.
<laughs>
<laughs>
Jesteśmy zgubieni.
Ale mamy warpy, także jest spoko.
Fajnie. Prawda. Polecam.
Dobra, stawiaj ściankę. No, brawo, brawo.
Potrafisz?
Mm, widzę, że moja nauka nie poszła na marne.
Ta, twoja.
No nie, to wpadło do ciebie, ty.
Nie, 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 nie.
Dobra, trzeba zobaczyć to, jak to wygląda. To jakie puste pomieszczenie, ty.
To się zagospodaruje, się obraz pierdyknie i będzie dobrze.
Gamoniaćka. Ej, tu panie, tu pan, to, pa, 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 panie, coś pan tu. Pan żeś zdurniał, czy jak?
Panie, pan się nie wtrążala.
Panie, gdzieś pan jest z tą, tą brzozą.
Gdzieś, co, czego pan chce?
Podejdź no tu, kiedy ja podchodzę.
<laughs>
No
Weź no tu za,
Mata.
i tam.
za, weź no tu, maźnij jedną ściankę taką o.
Mat. No to mata.
A, dobra, dobra, dzięki, dzięki.
Proszę.
Na, nażryjta się.
Nachapajta się.
Duszek.
To...
Coś się chyba pelerynka nie pykła.
Jaka pelerynka?
No ta co można w plerach.
No.
Co?
Mówi, że jesteś brzydki.
Ale tutaj nie widzę, że mam żadnej pelerynki. Nie, nie, czekaj, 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 czekaj. E, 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 e,
To co?
E, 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 e.
E?
e. Szalony.
To, że robisz E E, to nie musisz nas informować.
No.
Cieszę się, cieszę się naprawdę, ale...
Też się cieszę.
Ale nie. Nie, kurwa źle, ja pierdolę.
No co ty robisz?
Czekaj, chłopie.
A ty.
Chyba się troszkę popsuło, bym ci powiedział tak.
Co ty się za mną zazbroiłeś znowu?
Nie, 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 nic, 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 nic. Ja to naprawię w mordę.
Ej, ty Duszek, ale ty nie widzisz nawet, że ty robisz źle.
Ja tam pierdolę.
Nie, ale duszek...
No zaraz ci pokażę. Ja zniszczę to, co jest źle.
Czekaj.
Bo ja to widzę, a ty tego nie widzisz.
A gdzie ty jesteś?
On jest na dole.
Ale duszek zawsze... Ale duszek zawsze robi źle.
Gdzie to jest?
W sumie.
Ano.
Nawet jak robi dobrze, to i tak robi źle.
A nie, o które ci chodzi?
No to.
Po co to?
No patrz, no bo tutaj widać tą brzozy za dużo.
To, to.
Masz czy nie?
No to tam... Aha.
W ogóle ta, ta fontanna, ona tu jest z dupy. Kto ją tu zrobił?
No hashtag.
Ma zniknąć?
No najlepiej. Ja mam ten dia-, diaksowy kilofik, to, to rozdupcę.
Mówisz. To się skończy. Kończy się babce sranie.
No dobra, zatkaj tą rzekę, ty.
To jakoś się muszę podstawić.
Czekaj.
Klo...
Dobra, już się zatyko.
Klockiem.
No nie, jeszcze patrz. Jeszcze wytrwała jest, skubana.
Nie pada się łatwo. Się zdaje czy pada?
Zdaję.
Zdaje ci się. Pewnie znowu ci duszek napluł na twarz.
Pewnie tak.
Serio.
Jeden na pięć.
Kto tu zrobił tą fontannę, to ja naprawdę nie wiem.
No kto? Mądry hashtag pewno.
Antymądry.
Bo Wakos.
Nie, to hashtag.
Znaczy, fontanna w ogóle taka jakaś też taka
No, Spajki wszedł i wyszedł.
To przyszedł.
<clears throat> mało sympatyczna.
Spajki i wyszedł.
To, to ci sp- A, Spajki.
Tak jak zawsze zresztą. Żadna nowość.
To goń go Spajkiego.
Po co ja go będę gonił?
No nie wiem, lub,
Jo, a widzieliście
On mnie
lubicie się tak.
jaką se nazwa na Steamie ustawił teraz?
nie lubi.
Kto?
To.
Spajki.
Jaką?
Jaką?
Teraz nie ma wujek Spajki, no wujek Mike.
<laughs>
Spajki mnie nie lubi.
Z, z wujek, y, wujek, <laughs> z wujek. Wujek Majki.
No.
Wujek Majki.
W ogóle...
Właśnie teraz będzie wujek Majki.
Majki?
Majki.
To takie sympatyczne.
Lubi Mike. Lubi Nike.
Ten nasz Majki lubi Nike. Nie, Spajki mnie nie lubi.
No raczej.
Jo, takie to trochę nic.
Nikt cię nie lubi, tylko Spajki mówi o tym otwarcie. <laughs>
Te?
Ta, może jeszcze tu drzwi duszek pierdyknem.
A po co? To jest okej.
No to nie będzie zimno lecieć, no.
O, w końcu zatkałem to gówno.
Czekaj.
Nie lubisz mnie, Alloc?
Nie lubię cię. W ogóle.
Nie lubisz mnie.
Nie lubię cię. Wylatujesz z ekipy. I jeźdź. <laughs>
Mam co iść?
Spieprzaj.
No czyś.
Spieprzaj, dziadu.
No to nara.
Nara. <laughs>
No czyś.
No nie.
A kurwa, jak to ma być?
Panie, weź to pan tu zamuruj pan.
No właśnie.
Dołożymy jedną ściankę z dyrta i nie będzie widać.
Ty, i to będzie, i, i to jest dobre, i to jest dobre.
Wywal to!
Ty tam muruj, a my tu walniemy jeszcze...
Ale co? No panie, no ci pan zdurniał.
A, a my tu walnimy jeszcze jedną ściankę z dyrta.
Ty z, dyr- z dykty to ty se możesz, kurde, mózg... No ja to ci skasuję zaraz, no chłopie. Tu musi iść...
A to szkodzi.
Tam musi iść ścianka murowana, no wyzjeżdżać mi z tym.
Lepiej duszek nie...
Pieprzaj z tym.
Jedzie.
Rozwalać!
O, i jest dobrze, no.
No i beautiful.
Tak. No chłopie, no.
Zdaje się, że macie problem z uszami.
Jakby... Jakby nowe, no.
No, funfelnówka, nieśmiganianka, a teraz wyjazd
Jakby stąd było.
Jak stąd?
z tym.
I chwila, i tu jeszcze damy te. Mm.
Patrz! I popsuł.
Masz tu noże, a tu by się dało liany i by to nie było.
No chłopie, zaraz zobaczysz, jak tu będzie, a nie tam pyskujesz.
Ja tam spieprzaj, ty nic tam nic nie umiesz, ty.
Derta rzucił. Brązowy taki jak kupa wygląda. Ej. No gdzie mi tu na mnie skoczył, no?
A nie?
No wariot, no.
Kaskaderka.
Allo, y, znaczy Duszek.
Cio.
Podetnij Allokowi gardło.
Chciałbym, chciałbym.
No to zrób to.
Nie mogę.
Czemu?
Duszek, symetrycznie byś to zrobił, no.
Cicho, czekaj. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Symetrycznie, od ucha do ucha.
Ja zrobiłem. Dobra, pierdolę. Nie robię.
Nie robię tego.
<laughs>
No i patrz, jak on nam tu dziura wypierniczył.
No zaro nie będzie, no czekaj, no nie srej się.
To za człowiek.
Jaki człowiek niech się
Dobra. Co za aflok.
Ty, a ja bym tu okno zrobił.
opanuje.
Jakby tu okno pierdyknął?
Nie, bo Alloc chce sobie jaja wstawić tam.
No.
No.
Będzie wietrzył.
Dobra, nie wnikam w to.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Duszek.
Tutaj będzie.
Powiesz mi, co ty liczysz?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ile ma lat?
Aha.
Pokazuje, że umie liczyć do pięciu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
To też prawdopodobne.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No.
Raz, dwa, trzy.
Ale jak widać nie umie do więcej liczyć.
Dobra.
<laughs>
No tylko do pięciu.
E,
No tylko do pięciu, już na tym koniec.
Coś ci nie pykło tu. No tu będą drzwi przecież.
zajebiście jest. Pierdolę się.
Czekaj panie, nie, nie stynkaj pan.
A, a tu nie będzie drzwi?
Nie będzie tu drzwi. A jeśli...
Będą tu drzwi.
No to jeśli... No...
Nie będzie, nie rozkazuj mi.
Nie mów mi, jak mam żyć.
Duszek, wywal Alloca z S T S-a.
<laughs>
Zrób to. Zrób to.
Chciałbym, ale nie mogę.
<laughs>
No, tylko mnie możesz wywalać, nie?
No, <laughs> no o co chodzi? <laughs> Do usług.
Go mogę.
W ogóle, ale ja, ja nie rozumiem twojego yy, kładzenia.
Toku myślenia.
To też yy, świeczek.
Czemu?
Ale po, poczekaj, Duszek. Ale jak żeś wczoraj dostał y, odwróconego bana, czy, czy ten tunel do, do przejścia, to toś się obraził.
O!
A?
No.
Powie mi ktoś, kto te wejścia robił.
Które?
Które wejścia?
Duszek.
Mnie tam nie było.
<laughs> To mu spieprzono orientacja tak cholernie.
<laughs>
Ale o co chodzi? Które?
Nie wiem, kto to zrobił, ale raczej Duszek, skoro nie ty sobą, nie ja, to to był Duszek.
Ale
Na pewno.
Wiesz, jak to...
które?
W... No tu
Tylko, tylko
Albo ja.
te wejście, no.
on z nas nie ma wyobrażenia przestrzennego.
Ale chwila, na które, na Boże Święty.
No chodź se zobacz, patrz. Od kiedy się robi wejście trzy na trzy?
Gdzie to jest? Przepraszam bardzo, ja tego domu nawet nie stawiałem.
Dawaj sikiera, nie piernicz.
Ja tu, był, ja tu dopiero wszedłem.
Ja zrobiłem
Ja...
Dawaj sikiera.
wejście. A, że chodzi ci o to, to to ja zrobiłem. Myślałem, że chodzi ci o drzwi.
To popraw swoją orientację.
Cii. To się wyda. Dobra, kończymy ten odcineczek. Do następnego i trzymajcie się, cześć!
Tutaj, tutaj pojedyncze drzwi, tutaj pojedyncze, a tu walniemy szkło.
Cześć.
Ob, ob,